E, zrób se przyjaciela. E, nasz założyciel, Elliot Ludwig, był wizjonerem. E, on stworzył miejsce dla najwspanialszych uczt Playtime Co. E, no i wspaniałe rzeczy, które stworzył. A maszyna Make a Friend jest jedną z najbardziej kreatywnych, imponujących i zaawansowanych. On jest odpowiedzialny za prawie każdą zabawkę, którą Playtime Kiosk sprzedało do tego dnia. Um, Okej. Wszystko, co musisz zrobić, to być nakarmioną odpowiednimi częściami i wtedy użyje farby czegoś tam i zrobi inspekcję jakości zabawki samodzielnie. Okej, i może kompleksowo to... Hmm, kompleksowo sortować i umie robić więcej i w ogóle więcej. Dobra, hej, cześć, witajcie z tej strony e, Armagedon.
I Pizmak. E, witamy was w drugiej części e, pierwszego <laughs> chapteru Poppy Playtime.
Pizmak.
E, generalnie jesteśmy takimi e, tak niedorozwinięci, że pierwszy odcinek zajął pół godziny i go nie, prze- i nie przeszliśmy całego Poppy Playtime, gdzie literalnie na Steamie jest napisane pół godziny max.
Tak, jesteśmy jełopami.
Trochę to świadczy o nas.
Czy to coś może... Czy to może przestać łapać to? Ja chcę to złapać. No przestań! Nie da się. Dobra. E, for stepping happiness. For staring. For staring. Tak widzę. Zaadoptuj e, sierotkę już dziś.
<laughs> Zaadaptuj się już dziś.
E, Okej. Okay. Myślałem, że to jest jakaś łata. Nie, tak nieironicznie myślałem, że to jest łapta.
<laughs> Co jest tu nie tak?
E, dobra, wbijamy. I po tych schodach, tak, wchodzenie po schodach dalej jest super zabawą. I tu jest jakiś odtwarzacz, kaseta na różową.
O, kaseta, kaseta.
Różową. Musimy znaleźć... Prawie, żebym się zabił.
O!
Nową kasetę. Okej. Przyjechało do nas to coś i tu, co my tu mamy?
Hmm.
Hmm.
O, o, tak, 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 to będzie fajne, to będzie fajne, coś czuję.
Skąd wiesz, że będzie fajne? To mnie zabije, a nie będzie fajne.
No, tak będzie i dlatego będzie fajne.
Ale ty jesteś podły. Ale nie, wiesz co, szukamy najpierw różowej kasety, czy potem szukamy różowej kasety? Wiesz co, marnujemy najpierw czas.
Yy... Co ty zrobiłeś?
<laughs> O Jezus, co to było?
O, ej, ale fajne było. W sensie... <laughs> Tak, ogłuszyło się jakby w ten sposób.
Ale czy mnie ogłuszyło, czy po prostu... Serio?
Tak. Spadłeś z wysokości i cię ogłuszyło.
Ej, ja to chcę zobaczyć. Jeszcze raz. O, ja chcę jeszcze raz.
Ja chcę jeszcze raz.
Tutaj lecą paczki, jak rozumiem. Schyl się. A, nie można wejść za tą maszynę.
Ogólnie ja bym najpierw odpalił pro... Co jest?
To, mój drogi, jest portal. Zdecydowanie.
Gaz na dole.
Co?
Ten gaz na dole.
Tak, w portalu było dokładnie tak samo. Mówię ci, to jest portal. Playtime C O w przyszłości zostało firmą założycielską Aperture Science.
Um, hmm.
Albo przynajmniej Elliot Ludwig znał gościa, który założył Aperture Science. Cave'a Johnsona, mojego, moją ulubioną postać ze wszystkich gier, jaką na razie spo-, spotkałem.
Dobra, generalnie y, ja bym poszedł y, najpierw robić prąd, chyba, czy coś? Nie wiem, co trzeba zrobić.
Nie ma kasety. Ja chcę kasetę.
Myślę, że kaseta będzie bardziej długo, chociaż...
No dobra, możemy iść na górę się pobawić.
No, nie wiem szczerze, gdzie by była kaseta. O Jezus, gdzie by była kaseta?
Myślałem, że tu jest, ale to jest tylko jakiś ten pudeł, no.
Pudeł.
Dobra, idziemy. Nikt nie wychodzi bez zabawki. Ja wyjdę. Myślałem, że mogę to zamknąć, ale nie. Może tu będzie?
No, w sensie fajnie by było mieć kasetę, bo ja, ja bym sprawdził wszystko.
Ja jestem fanatykiem kaset, jestem fanatykiem loru, co już się pewnie ludzie zdążyliście skubnąć. Jestem fanatykiem sprawdzania wszystkiego. I każdej możliwej minimalnej rzeczy generalnie. Um, każdej jednej. Dobra, wracając, tak jak mówiłem, chcę spaść. Wow! Ej, ale to jest jednak fajne. I fajniejsze niż obrażenia od upadku.
To jest jednak fajne.
Nie, serio, jakby to jest fajniejsze niż jakiś system obrażeń od upadku.
No tak.
Eee, bo obrażenia od upadku to zawsze obrażenia od upadku. He, mądre słowa. Mm, dobra. To teraz tak, mamy tam przeciągnąć prąd, jak się domyślam. To chodźcie mi z tym czymś. Mam go przeciągnąć tam. I muszę go przeciągnąć przez te dwie, tak? Chodź tu. Hmm. Hmm. Sznurek mi się skończył.
Hmm.
Yy.
Musisz przez obydwa poprowadzić, nie?
No dobra, no ale mi się sznurek kończy.
Ej, to może ja...
No.
Może najpierw przez tamten?
Ale mówisz, że na przykład...
W sensie bez tego kija, bo ten kij ci spowoduje, że ci zabraknie tego. Ja bym spróbował, patrz, ja bym spróbował, w sensie przyciągnij sobie to.
No. Chodź tu. Ale dziwnie to działa.
I, i ja bym odpalił stąd, poszedł tu, odpalił z tego.
No.
No, i poszedł tu.
No. Wiesz, że w realu bym się tutaj zabił właśnie.
Tak.
No i co teraz?
I teraz poszedł tam w pociągu.
Jak?
No w sensie... Aha.
Nie mam kija no już, w sensie sznurka.
W sensie...
Wow!
O! Wow.
Łobabyn.
Eee. <laughs> Ups.
No, super.
No ale schlany byłeś.
Jesteśmy po prostu mistrzami. Um, no, pół godziny, pół godziny. Nie wiem niby jakim cudem pół godziny ktoś chce przejść tą grę. Do czego się śmiejesz?
<laughs> I tak. O nie!
Nie!
Ej, ej, ej!
Co?
Kaseta!
O, tu jest. Wiecie, co są rzeczy ważne i ważniejsze. Kaseta. Mm, no, i co teraz będzie? Co to za ręka?
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co?
Więc Stella, czemu chcesz pracować w fabryce Poppy Playtime?
Playing with toys when I was young. So magical.
Okej, mówi, że było magiczne, jak się w dzieciństwie bawiła zabawkami.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
E, mogła pójść ze swojej sypialni gdziekolwiek na świat.
Such a great feeling.
To było zarąbiste uczucie.
Being able to work at a toy factory that can provide kids the same experience?
I możliwość pracowania w fabryce zabawek, gdzieś, gdzie dajesz dzieciom to samo doświadczenie,
It's a pretty great feeling too.
to jest naprawdę świetne uczucie.
Sometimes though,
Czasem nawet chciałbym wrócić do tamtych czasów.
I wish I could go back to being a kid, I guess.
Byciem dzieckiem.
And it's weird because adults are just kids, but older.
To dziwne, ponieważ dorośli to tylko dzieci, ale starsze.
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Tak, to prawda. E, czy ktokolwiek kiedykolwiek w ogóle się czuje jako ten...
Your body just gets older, older, and then you die.
Okej, ciało się robi starsze i starsze, a wtedy umierasz. Wow.
Poof! <laughs> Human bodies can't stay young forever.
Cóż za wartościowa wiedza. Ludzkie ciało nie może zostać młode wiecznie.
There's like some trees that can stay alive even though being way older than a person.
Założymy się? E, w tym jest sprawa. Niektóre drzewa mogą zostać żywe nawet będąc o wiele starsze niż od człowieka.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than them.
Okej, najstarsi ludzie, którzy żyli, są wciąż młodsi od nich, więc zgaduję, że wszyscy są zawsze relatywnie młodzi względem czegoś.
So I guess everyone is always young something, right?
No tak, czas jest relatywny, prawda?
All right, I think we're getting a little off track.
Okej. Okay. Chyba zeszliśmy z tematu. No ta, no, było pytanie, czemu chcesz pracować w fabryce zabawek, a ta z tego zrobiła filozoficzne rozważania na temat starości. Dobra, dawać mi to. Dawać mi ten prąd.
Hmm.
Um,
A spróbuj najpierw z, ty, z tą. Ale z drugiej strony.
to poczekaj, jakby to zrobić o tak właśnie, no.
No właśnie. No.
I teraz jak to?
Yy, stay.
No.
No i teraz musiałbyś pociągnąć to tam. Jakimś cudem. O cholera. Czy to Freddy Fazbear?
Łobabyn. Poczekaj, mogę spróbować... A gdybym...
Ej, a... Ej, czekaj, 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 czekaj.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Ej, bo ja mam pomysła. Ja mam pomysła. Nie rób tego, bo nie będziesz mógł tam wtedy przejść. A będziesz mógł.
Nie potrzebuję już tego. Złap to i mogę to przeciągnąć, patrz.
Eee, potrzebujesz. Potrzebu...
Nie.
Aha, bo jesteś podłączony. Dobra, nie zwróciłem uwagi.
No i teraz jak? E, czekaj, jak my to robiliśmy wtedy?
Eee, najpierw tamto, najpierw tamto, najpierw tamto.
Nie, no to!
Nie, najpierw to było.
Nie.
Tak.
Nie!
Tak.
Literalnie i dosłownie kazałeś mi podpiąć tamto. Widzisz, zrobiłem to po mojemu.
Nieprawda. No dobra.
Tak, kazałeś mi to zrobić tam.
Nie, najpierw tamto zrobiłeś.
Zrobiłeś, kazałeś... Nie, kazałeś mi tamto.
Najpierw tamto zrobiłeś. Dobra, nie kłóć się. Lepiej wiem.
To ty się nie kłóć. Ja to lepiej wiem, bo to ja gram w tę grę, cytując ciebie. Łup! Jezus Maria, dobra, nie, dosyć, muszę przestać spadać, bo to jest...
Ło.
Power on. Okej.
Może kliknij w to, nie? Po polecam kliknąć.
Kliknąłem w to.
Yy, a...
O Jezus!
<laughs>
Um, to coś się na mnie gapi. Mamo, ja się boję tego czegoś. Ej, wiesz co, jednak przecież... Jezus, czekaj, bo coś włączyłem i nie wiem co. A, widać mój dolny pasek. Poczekaj. Dobra, już nie widać mojego dolnego paska. Co? Jezus, malkontencisz. Eee... Dobra, nie, dobra, nie, kurna, wiesz co mnie boli? Boję się trochę, jak to jest tak głośno. A jak jest cicho, to mnie to wkurza, że jest tak cicho. Dobra, odpalamy to, odpalamy to i ciągniemy jeszcze tą dźwignię. Przestań się na mnie gapić. Okej, jadą sobie części. Uwaga, nie wchodzić, a ja to zrobię. Nie mogę jednak. Szkoda. No dobra, i gdzie jadą te części? Jadą se tunelem. Ona wygląda, jakby była w ogromnym cierpieniu. Okej. Wjeżdżają w to coś, co wygląda jakby... Gość wygląda, jakby był na haju. No nie powiesz, że nie.
W sumie racja. Nie no, wygląda tak.
No. Okej, jadą sobie, jadą części, jadą, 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 jadą. Straszna maszyna patrzy się na mnie.
A ja nie dom. Ja jestem człowiekiem, a nie domem. <laughs>
Ja pierdolę. Kurwa.
Teraz zrozumiałeś.
Ty jesteś po prostu...
No, jak zażor.
No zeżor. I co? I jedzie teraz cała. Okej. I co tu teraz będzie w tym czymś, co wygląda, jakby gość miał A D H D? Potną to na części.
Magda Gessler.
Nie pocięli tego na cze- części.
O Jezu.
Gdyby ktoś się zastanawiał, co tu właśnie zaszło oprócz glitcha, właśnie walnąłem w myszkę. Myszka się mi przetoczyła do przodu. No i jedzie, dojedzie do mnie w końcu.
Jezus, jakie to jest wolne.
Jest wolniejszy ode mnie, a to wydaje się aż niemożliwe. Hopsa. Hopsa. Chodź do mnie! Chodź tu! Mam zabawkę. Widzisz? Mam zabawkę, mam jakiegoś kota ze skrzydłami. Pizmak, czy ty chcesz zapisać moje ostatnie szczęśliwe chwile w życiu? Czy co?
Nie.
Nikt nie wychodzi bez zabawki. Dobrze, skanowanie. I co jest z nią? E, Okej. Zabawka rozpoznana. Tak trochę strasznie tu ciemno. Serce mi napierdziela. Ja nie chcę tam iść, ja nie chcę!
Dalej.
Nie, ja się boję.
Nie bądź pizda.
Pizmak. Mogę tu iść. Mogę tu iść.
Nie chcę tam iść.
Nic nie wyciągłeś, to znaczy, że nic tam nie ma.
Myślisz, że mogę sobie wyciszyć tą grę?
Nie, nie możesz. Musisz iść.
Aaa!
<laughs> O ja pierdzielę. Jak się wystraszyłeś.
Jakiś niebieski ciul! Tu, nie, tu mam nie wchodzić, więc tu wchodzę!
O cholera. <laughs> Jak przyspiesz.
Idzie!
Jo pierdziu.
Jezus!
<laughs>
Nie idź!
Ale mi też przez ciebie nawala serce. Teraz.
Dobra, idziemy zawsze tam, gdzie mi każą nie iść.
Okej. To ma sens. W sensie, jest to nieintuicyjne, ale...
Dobra, ale to gra komputerowa!
<laughs>
Nauczyłbyś się w końcu w grach komputerowych robić to, co jest nieintuicyjne.
Ja, ja wiem. Ja wiem, czy, czy umiem grać w gry komputerowe.
Jezus. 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 Oj, czekaj, idź tędy. Eee... Nie! Na pomoc!
<laughs> Nie!
Gdzie mam iść tędy? Jezus!
O ja pierdzielę.
Eee.
No szybciej!
Jezus, idź szybciej. Nie mogę szybciej!
<laughs> Ej, ale to jak ty się drzesz. Nie! Ciągnij!
O Jezus!
O cholera!
No! O, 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 o.
<laughs> Czekaj, czy ty się nie możesz puścić? Okej, myślałem, że się nie możesz puścić.
Jezus Maria.
O, plama krwi została.
Czemu on zostawił krew? Co to kurna miało być?
<laughs> Hej, ale za pierwszym razem to przeszedłeś. Przynajmniej ci dobrze poszło. Dobra, idź, a nie wydziwiasz.
Ja nie widziwiam. Następnym razem dam to tobie.
<laughs> Spokojnie tam. No zwaliłeś.
Sam zwaliłeś.
Nie no, nie zwaliłeś w sumie.
Nie wchodzić. Patrz, to też jest portal.
A skocz.
Spoko, nie da się.
No, szkoda.
Nie, dobrze, bo jeszcze może musiałbym tam wracać.
<laughs> Byłoby śmieszniej.
Słucham?
<laughs>
E, to, że dla ciebie byłoby śmieszniej, nie znaczy, że dla mnie byłoby śmieszniej.
Nie, mi, mnie też tykają te emocje przez ciebie.
Aha.
W jakiś tam sposób, bo ty po prostu tak drzesz się między innymi.
No a jak mam się nie drzeć?
Dobra, idź do drzwi. Mieliśmy szukać kwiatka, znaleźliśmy kwiatka.
No jeśli kwiatek, wiesz co tu jest?
Jo, tu jest kaseta!
Kaseta.
Czarna! Gdzie jest czarna?
No ja wiem, gdzie była czarna, już tam nie wrócimy.
A czemu?
No bo to było tam, jak biegliśmy gdzieś była niby, ale nie wiem gdzie. A nie, czekaj, jednak tu.
Mhm, tam gdzie biegliśmy. Tam, tam gdzie biegliśmy, no, no, ta.
Dobra, cicho.
Ajajaj, ajajaj, ajajaj.
Wiem, że była jeszcze jedna tam.
Final log in relation experiment
Ostatni log.
Co to jest za ręka?
Dotyczy jeden zero zero sześć, prototyp.
the prototype.
Koordynacja i kooperacja wewnątrz jego zespołu umiejętności, tak jak innych eksperymentów jego typu.
Coordination and cooperation disseminated his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Chociaż wciąż brakuje, dzisiejsze wydarzenia mają związek z nim?
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Okej, to jest jakaś przerwa. Nie powinny zostać pozostawione, co?
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
Dlatego właśnie robię te zapiski. Żeby ten sam błąd nie był robiony dwa razy.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Krzyczenie w tle. Każdy przyszły e, musi być wrzucony do bezpiecznej lokacji.
I'm not worried about myself.
Nie martwię się o siebie.
One breakthrough and I'll be back.
Jedna przerwa i wrócę.
Must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Musimy iść wciąż do przodu i w imię nauki. Okej. Nawet nie rozumiem. Koniec nagrania.
Szczerze wydaje mi się, że rzeczywiście się ta kamera trzęsie, że to nie jest tylko taki... Albo to jest po prostu efekt jakby tego, jak jest zrobiona ta gra.
No, mam wrażenie, że jak dłużej nie ruszam, to on zaczyna sam ruszać jakby głową, nie?
Tak, to on zaczyna sam ruszać głową, coś takiego, tak, tak, tak.
E, coś takiego tak jest, no.
Yy, no. <laughs>
Jezus, dobra. Okej, okej, jest dobrze, jest dobrze.
Francja!
Jest... Nie, we Francji jest gilotyna! Pozbawiłem głowy. E, wieszali e, to Targowice. W sensie Polska. E, powieszono zdrajców targowickich.
Nie biegać, nie przestawać, yy, wracać.
E, nie biegnij, nie stop, e, wracaj. E, więc zgodnie z tradycją, pamiętaj, jeżeli mówię...
Niebezpieczeństwo, yy, niebezpieczeństwo.
To jest gra komputerowa, więc jeżeli mówię ci, żebyś gdzieś nie szedł, to dokładnie tam idziesz.
Odwrócić się. Jezus, to ma taki vibe lśnienia.
Trafiliśmy do backroomsów.
Trochę.
Schody nie działają. Schody nie schodują tak zabawnie, jak schodowały. Ale zastanawiam się, jak my w ogóle...
Ej, to jest taki dom babci. To jest taki sta stary, stary dom babci.
To też. Ej, ale w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś. Kilka razy polecieliśmy w dół. Nie?
No.
Mm. Czyli my jesteśmy bardzo pod ziemią. Nie wiem, ile to może być, ze sto metrów?
Ale że aż tak mocno?
To po cholerę ktoś tu postawił coś takiego.
To też jest dobre pytanie w sumie bardzo.
Jakby to wygląda jak coś, co stawiasz jako hol na powierzchni.
No.
A nie jakieś dwadzieścia metrów pod ziemią.
Grzyba mają.
Ty tego nie słyszysz, ale tu słychać jakąś taką cichą melodyjkę. Robi się głośniejsza. Szafa, drzwi. Nie działają.
<laughs> Magiczna szafa. Do Narni! Let's go!
Fizyka! Let's go!
Po wbycie na Matwizie.
Zrobiłem to z powodu mojego O C D. Domek lalek. Lalek. Nie mu nie, nie mogę nic zrobić. A tu jest jeszcze jedna szafka.
Czyli lalka. Czyli popy.
Co?
No jeżeli domek dla lalek, no to na popy.
Ty widzisz, jaka ona jest wielka?
O kurde.
Co to jest? No nie mogę tego dotknąć. To jest jakaś szafa. To są... Odrywa się tapeta.
Ale to nie wygląda, jakby ona się sama odrywała, tylko jakby ktoś otworzył. Ona wygląda strasznie, no.
Jej oczy wyglądają strasznie. No dobra, otwórzmy to. Pewnie mamy tego nie robić, więc to zrobimy. Czemu ona mrugnęła?
You opened my case.
Otworzyłeś moją klatkę. Co właśnie zaszło?
Myszka się pojawiła.
Chapter pierwszy. Tight Squeeze. E, Isaac, Christopher, Zach. E, właśnie! Zach i Seth. To są, kojarzysz z animationów? Zach i Seth.
No.
To są z animation.
Okej, no.
To są ci goście. Leif Pire. Scientist Rich. E, no. No bo to są two-, ci, tworzyli Mob Entertainment.
Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
To ci od tego kanału, co kiedyś tworzył animację Minecraft, teraz tworzy...
Scott Smoker, Jezus, palący, no, sz, sz, Szkot palacz.
Nie wiem, czy coś tworzy. Scott Palacz. Beta testerzy. Scott Palacz był beta testerem.
Likan Studios.
Dubbing. Jaki to jest dubbing? Aha, bo tu są te, e, no. Kotori Hikari.
Ty jesteś jakiś inny.
Ej.
Mario!
Mario?
No nie widziałeś?
Portugalski. Czy portugalski aż tak różni się od hiszpańskiego?
E, trochę tak.
E, a czy jest japoński na przykład? <laughs> Będziemy grali po japońsku, jeśli jest.
Chyba nie ma.
No, szkoda. Playtesters. Special thanks. Dziękuję Michałowi Brz- Bereźnickiemu. I jakiejś Wernie szesnaście.
To jakiś Polak.
E, dziękuję mi za granie, widzisz? Mi za granie, a nie tobie za oglądanie i darcie mordę na mnie.
To ty drzesz mordę.
Bo się boję.
To musisz przestać.
O, wróciłem do menu.
O, merch jest!
Me menu.
<laughs>
Nie, nie, nie kliknę tego. Nie sprawisz, że to kliknę. Nie! Z, y,
e, no, generalnie nad fabryką widnieje dużo gazu. <laughs>
nie!
e, daje trochę vibe jakiegoś obozu i tyle.
Widzicie, co ja z nim mam? Widzicie, co ja z nim mam? To jest taki zły człowiek. Nie, to jest taki zły człowiek. Nie, ostatni raz cię ludzie widzą w tej serii.
Tak, chciałbyś. E, koła.
Dobrze, zostaw, zostaw dziecko. Jakie koła? Co chcesz koła?
Nie wiem, koła.
Koła, dobra.
E,
Nieważne, dobra, skończyliśmy. Co?
no nie no, chyba koniec, nie?
No tak, no skończyliśmy. To by było, moi drodzy, na tyle na dzisiaj. E, mam nadzieję, że wam się podobało. E, jeśli tak, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, et cetera. I módlcie się, żebym nie dostał zawału dzisiaj w nocy, po tym, co dzisiaj przeżyłem. Bo przeżyłem straszne rzeczy. To były straszne rzeczy i moje nerwy nie wytrzymują to. A to był dopiero chapter pierwszy, a ich jest trzy! No cóż, i wiecie, co jest najlepsze? Yy...
Dobra, będzie śmiesznie i tyle.
Dobra, ale w ramach takiej ciekawostki chcę jeszcze podrzucić, nie?
E,
Yy, bo to zauważyłem, jak pobierałem. Chapter drugi. Cała gra waży cztery, pięćdziesiąt gigabajtów, nie? Chapter drugi waży tak w przybliżeniu osiem, chapter trzeci waży tak w przybliżeniu trzydzieści sześć. Czyli tak przeliczając na treść, plus minus chapter trzeci ma cztery razy więcej treści niż chapter yy, drugi. A chapter drugi ma, poczekaj, czterdzieści cztery, sześć, no niewiele więcej niż chapter pierwszy.
a wiecie, co to oznacza? Wiecie, co to oznacza?
Co?
Że dostaniecie ponad trzy, około trzy i pół godziny materiału, ponieważ cały chapter pierwszy nagrywamy już ponad pięćdziesiąt minut.
To znaczy, że dostaniecie trzy i pół godziny materiałów z samego chapteru drugiego.
Skąd się to? <laughs> Nie, no aż taki...
Szybkie, szybkie obliczenia, nie?
Aż tacy głupi nie jesteśmy.
No.
On teraz patrzy na mnie, jakby sugerował, że jednak jesteśmy.
Jesteśmy.
Dobra, yy, tego no. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, et cetera, et cetera.
Będzie to najlepsza seria na kanale, ponieważ występuje w niej ja.
Wcale, że nie. Wcale, że nie będzie.
<laughs> e,
E, bo występuje w niej on, e, więc moje nerwy będą umierały. No i co, moi drodzy, widzimy się w środę, w kolejnym odcinku, który już będzie z chapteru drugiego, a więc większej ilości moich generatorów egzystencjalnego cierpienia i tym podobnych rzeczy. Ech, no, więc trzymajcie się. No i cześć.